Rozumiem, że jeszcze tej wieżyczki nie widzę? Kurwa, na wysokości kuli. O, jeszcze pół ściany musiał postawić.
<laughs> Ja pierdolę ten co odjebał. Dzik ci wejdzie na dole i się rozjebie.
<laughs> No. Albo po prostu po czasie. No już ja pierdolę, jeszcze pół ściany muszę postawić. Ja pierdolę. Skurwie stąd.
A ile masz tego ammo?
50. Ktoś mi osłania, nie? Bo jak ktoś mi to zepsuje, to...
No, patrzę w koło, ale kurwa.
Jedynka. Dobra, wyżej nie wchodzę już.
<laughs> Kurwa. Ale to ledwo słyszę te wybuchy tu.
1 hour later.
Sylwestra trochę.
Padła.
No spokojnie. Patrz, ona do HP.
A stara mam, ty, są itemy z tych zwierzyczek.
Co? Ła. A drugiej?
Thompson był w jednej, w drugiej też Thompson.
Zajebiście. Ja idę do góry, Bartek.
Drzwi bez kodu, kurwa.
Aha.
Czekaj. Pewnie jest ten.
Co?
No kurwa, pułapka jakaś chyba, co?
No nie wchodź na razie chyba, co? Możemy przyjść jak ten. Jak odstawimy helkę na dole.
Paliwo, kurwa, nawet jest.
Coś lepsze od Szymka, kurwa.
Dobra, czy jak to się latało, ty? Lekko myszką, nie?
Ta myszką, no. Helka, kurwa, to ty. Zloty. To lekko, wejdź do góry się wzbij najpierw. Lecę na bazę.
A co?
Zobaczyć case. To się nie rozpierdol. <laughs>
Staram się.
A, no to muszę. <laughs> Jak leci, kurwa.
I dropa na tego excavator.
Może doleciałem.
Wylądowałeś?
Tak.
A tam jest skrzynka militarna, kurwa? Ja pierdolę, jak oni nas się tam respi.
1 hour later.
Do góry wchodzi. Żadnej filozofii nie ma.
Oj.
Oj.
A to jest z kontrolem, czy nie?
Nie pamiętam.
Tak się kurwa chodzi, movement, kurwa, patrz, movement, kurwa, Szwecja.
Nieważne.
Kurwa, patrz, tak się na lanie, chłopie, patrz, movement, kurwa, widziałeś, kurwa, patrz.
Tak się w Szwecji chodzi?
Czekaj.
Movement, kurwa, bana polska, szmata, bana, 7XL.
Kurwa.
Ja do góry, ja się do góry patrzyłem.
Wtedy za pierwszym szedłem.
O.
Patrz, tu kurwa nigdzie nie ma headlocków. Tutaj na dole też, patrz.
Ale pytanie, czy shotgun trapa gdzieś nie ma.
No właśnie. No to weź może zostaw pistol.
Dobra. Zostałem.
Aha, to nie można tego kłaść, jo? Czemu ja nie mogę położyć? Budowanie zablokowane, a to ja nie mogę położyć tego, jo?
A ja nie wiem, kurwa.
Kurwa, to zmienili, to widać.
Dobra, to kłaść te rzeczy?
No, spróbuj. O nie ma, tu nie widzę nic.
Dobra, fajnie. Dobra. Bo nigdzie nie ma shotgun trapa.
Tam jest.
Co?
Otwieram, uważaj.
Figur. Aha.
Co?
Czerwona karta, niebieska karta.
Aha! Czekaj, nie ma nic tam, to ja wejdę też, bo ja nagrywanie mam włączone.
Czekaj, czekaj, czekaj.
O kurwa, ty, dobra, poczekaj, żebyśmy nie odjebali zaraz nic.
No, czekaj, weź, ty zostań na tym. Ja tu otworzę.
Co to kurwa jest?
Patrz, czy nikt kurwa nie wchodzi.
Patrzę, patrzę. Tego jeszcze nie grali, kurwa.
Ty, jest wieżyczka. Jest wieżyczka.
Uważaj.
O kurwa, dostałem, ale żyję.
O, to zamknij może tą wieżyczkę i jakieś inne drzwi otwórz.
Dobra, dobra.
Downy, ty.
Piece, kurwa, wszystko jest w skrzynka. Dobra, czekaj. Otwieram drzwi. Sar. Ammo. <laughs> Co kurwa ma być? Thompson. Dobra, uwaga, otwieram kolejne.
Czekaj, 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 ja wejdę do góry.
Aha, dobra.
Był shotgun trap jakiś, to żeby nie zajęło. No dawaj.
Okej, która najlepiej to otworzę. Zamknę szybko. Kolejna skrzynka. Ammo 112 ammo wybuchowego.
2 hours later.
Stacja komputerowa. Patypek, dwóch typków śpi. Zabić ich?
Czekaj. No. Czekaj, teraz z noża zabiję. Co mają ciekawego?
Pa, kolejne 16 ammo.
O, hazmacik. Ale to pistoli by nie mieli.
No nie wiem, kurwa, może gdzieś jeszcze coś jest. Pa, na dole jeszcze tam są drzwi. Dobra, Bartek, ja tam otwieram te drzwi ostatnie.
To kurwa jest. No dawaj, otwórz.
Kurwa, no patrz, nie mogę. Dobra.
Ja pierdolę, ty co to kurwa ma być?
Coveruj górę, nie?
Czekaj.
O. Kurwa, kolejne drzwi.
Może jeszcze kurwa będzie otwarty ten.
Kurwa, ale tu jest taki chuj wie, czy tu nie ma shotgun trapa na dole.
To trudno.
Dobra, uważaj, kurwa. Nie ma, są tylko kurwa te elektryczne, te skrzynki zielone. Dobra, otwieram kurwa dół. Są kurwa drzwi z kodlokami i tu typek śpi.
Czekaj.
Ale nie mogę go przeszukać, bo nogi mu wystają tylko. To już kodloki są. Można przyjść rozjebać to. Co rozwalasz? Te?
Ten śpiwór też. A tutaj jest co? Wieżyczka, jo?
Ale ona jest za oknem, ona od razu nie będzie walić. Ja dopiero tam, wiesz, jak przez te wyjrzałem, to waliła. Czekaj, przestań na chwilę.
Kurwa, nóż mi się. To dzich.
O.
Jest coś do rozwalania? Weź coś tam znajdź, jakąś maczetę albo miecz.
Ja mam ten, nóż bojowy.
No to rozwal ten śpiwór tam, co wystaje przez te drzwi. Albo to daj mi, daj mi, daj mi. Rozwalę.
Trzymaj.
I weź tam coveruj najwyżej.
Się odjebało, to ja tak nie wiem za bardzo.
No.
Kurwa, ogóry niezłe. Ten. Żeby nie postawić kodloków.
1 hour later.
<laughs> Kurwa, no. Wieżyczka leży. Możesz podnieść?
Listę.
O. <laughs> S. <laughs> Zobacz, kurwa, ile komponentów.
No. Rurek.
Ja znaki mam, kurwa, 1300 złomu.
Czekaj, ja sobie powkładam to do plecaka. Ale kurwa nigdzie broni, nie?
No. Wydaje, że tam, bo patrz, chodź, chodź do góry.
Kurwa tutaj może jest. No.
Patrz, tu roleta jest, widzisz? Wystaje. I ją... O.
Bo tu jest pół piętro.
A tu patrz, tu jest wieżyczka. I jeszcze jedna, o. I jeszcze jedna gdzieś się... A tu też pewnie tam wejdziemy, kurwa.
No.
Uwaga, otwieram. Pa, tam jest wieżyczka kolejna.
Ja
Dobra, tu nic nie ma. Co się odjebało, kurwa, ja nie czaję, nie? Weź ją podnieść, kurwa. A, tu już bloki mają.
Trzy wieżyczki.
Dobra, tu już nie, nic nie ma dalej.
Czekaj, no a tu jeszcze kolejna wieżyczka.
Aha. <laughs> Ja pierdolę. Nie, nie.
O!
1 hour later.
Delikatne posortuj się. Coś wrzucę.
Delikatne, czyli tam gdzie powinno być. Jakieś materiały do materiałów, to do góry i tyle. I chodźcie tam znowu.